Witam, witam serdecznie, z tej strony kłania się Marek Puma777, dzisiaj aktywny, dzisiaj czuję się w miarę dobrze i co chciałem w Brawl Stars pokazać, a mianowicie, że jako noob, który gra sporadycznie, naprawdę sporadycznie, bo nie czuję do tej gry mięty, czyli po prostu gram na prośbę widzów, aczkolwiek ja wolę PUBG Mobile i gry, które po prostu mnie fascynują jako gracza. Także to znacie już moją, że tak powiem, definicję co do tej gry. Nie będzie pochlebna. Nie będzie pochlebna z uwagi tej, że po prostu mi się w tą grę źle gra. Gram dla urozmaicenia, gram, bo widzowie prosili. Tak na co dzień wolę PUBG'a Mobile, wolę Minecrafta, wolę na przykład jeszcze, może wyjdę z tej gry i wam pokażę, w co wolę zagrać. Wolę zagrać Cyberhunter, Modern Combat 5. To są gry, które po prostu mnie fascynują i na tej bazie gry robione mnie bardziej bawią, niżeli gra Brawl Stars. Czemu Brawl Stars mnie nie bawi? Ponieważ przede wszystkim palec mi się wstrzymuje na monitorze i już jest minus, tak? No, żadna przyjemność nie jest, kiedy wiesz, że mógłbyś przesunąć gracza w prawo, w lewo, no, nagle on stoi w miejscu i no i nie zrobisz nic z nim, choćbyś się miał, kurde, skichać, przez to runda jest porażką. To nie jest wtedy gra, tylko to jest nerwica. I pewnie znajdzie się osoba, która powie nie jedna, że ale hula, nikt cię nie zmusza do tej gry, żebyś ją grał. Owszem, nie zmusza, dlatego podkreślam, że gram tą grę i wyłącznie dla urozmaicenia, dlatego, bo widzowie mnie prosili i chciałbym uszanować prośbę waszą, co niektórych widzów, abym zagrał nią na live, więc będzie ona dzisiaj na live. I tutaj się skłania proste słowo, proszę mi wybaczyć za wpadki w grze. Proszę mi wybaczyć, że nie mam pochlebnej opinii w tejżeż grze. A co za tym idzie, po prostu, no, możecie się ze mną nie zgadzać. Po prostu gram dla odmiany. Tylko i wyłącznie dla odmiany. Nie, żeby mnie ta gra fascynowała. Nie jestem jej zwolennikiem, tak?
Mam nadzieję, że za szczerość mnie docenicie, za co z góry dziękuję, subskrypcją, łapką w górę oraz fajnym komentarzem, jeżeli jesteś w stanie poświęcić mi 5 minut, czyli polecisz mnie swoim znajomym. Będę wdzięczny. Przypominam, że u mnie mody, drodzy mili, mody, właśnie mody. Mod u mnie to jest osoba bezwzględna, to znaczy się, że jak przewinisz u mnie na live'ie, to z własnej głupoty jesteś wyciszony, z własnej głupoty jesteś zbanowany, ponieważ jest coś takiego jak wewnętrzne przepisy, czyli których proszę gracza, czatownika, mianowicie aby nie spamować, nie przeklinać, nie wyzywać nikogo na czacie oraz nie reklamować się bez mojej zgody. Tak? I to są banalne prośby moje, wręcz nie żeby były awykonalne, więc no sorry, no jeżeli nie potrafisz się dostosować do nich, no to przykro mi, no. No to po prostu będzie tak jak będzie, czyli będziesz banowany, będziesz uciszany, a przecież chyba tobie na tym nie zależy, no chyba że na tym tobie zależy, no to wtedy robisz jak uważasz za stosowne, nie? Mhm. Przegrywamy? Nie, wygrywamy jednym punktem. Wygraliśmy jednym punktem, drodzy mili. Jednym, jedynym punktem. Kurczę blacha. No i jedziemy dalej, nie? Zobaczmy, co nam dzisiaj jeszcze przyniesie. To jest mój jeden z dwóch graczy, czyli postaci grających w tej grze, których mam nowe. O, i na dzień dobry mnie normalnie rozniosło.
Tak, 10 do 16. 13 do 21 dla czerwonych. Do 23, a było przegrane. Do 28. Staram się nie stracić punktu. No, tym razem przegrałem. 34. 39. Kurde, 40 mają. 42. Trzema punktami jedynie przegrali. Po ostrej rywalizacji i moim, że tak powiem, świeżym zawodniku, no, wiele się nie spodziewałem. Przejdźmy do innego gracza. Ja przy okazji się tego przejścia wsunę zegar i zagramy nową postacią, drugą, którą przezwałem Magnes. Dlatego, że ma broń podobną do magnesu. A jest to ta postać. No dobrze, wybierz i lećmy dalej, nie? Coś to da? No nie wiem. Jak widać, troszeczkę tą osobą, zawodnikiem magnesówką <laughs> pograłem.
I bynajmniej nie chciałbym narzekać na tą grę, ale jeżeli mi się palec przylepia do monitora, nie mogę przesunąć, no to sorry, no nie? To ciężko nazywać to fajną grą, no nie? W tym momencie, jeżeli nie mogę sobie dowolnie przesunąć. Dobrze. Ja przypomnę, że gram przypadkowymi graczami, więc to też jest na hard rockowe podejście. Aha, gra się zbagowała. Uciekam. 36. 36 do 35. Jest 39 do 35, 4 punktami wygrane. Plus 6 dla mojej zawodniczki. Nieźle. Podoba mi się ten kurde. Znaczy nie zombiak, Frankenstein ja bym go nazywała. Pewnie się całkiem inaczej nazywała w tej grze. No cóż. No level idzie do przodu. Większość graczy pokazujących wam grę nie pokazuje wam motywów od zera, czyli gra no, 50 złota. O! Może mi się uda dzisiaj na live tą paczkę zdobyć z wami. Utwórz i graj. Zobaczymy.
Czyli też przypadkowi gracze. I dostałem wycisk.
Where will I put my credit?
Pozostawiłem armatkę. Magnesówki. Ajajajajaj, 8 do 11. Dobrze, podleczymy się. Leczymy, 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 leczymy. 17 do 13. Dobrze, osłonę zostawiłem swoim. Ajajaj, 17 do 17 wyrównane. Ale mamy 26. 26. 31. 33 do 32. Jednym punktem, rzutem na taśmę wygrane. <laughs> Ta postać no, jest o wiele dalej ode mnie. No okej. A to co jest? Okej. Dobrze. Dobrze, czyli tak, opuszczamy to. I co możemy na sam koniec powiedzieć, drodzy mili? Ja naprawdę jeszcze raz serdecznie wszystkich przepraszam za brak odcinków systematycznie, za live'y, które się nie odbyły, za zamieszanie na kanałach, ze względu na to, że ja mam kanał Ły podczepiony wszystkie pod jeden, jedyny adres. W związku z powyższym No nie mogłem na przykład Minecrafta nagrać na Marek Puma, chociaż tam jest kanał przeznaczony dla Minecrafta. No i zagrałem go na kanale, gdzie jest poświęcony grom RPG, czyli PUBG Mobile i wiele innych gier, które na dzień dzisiejszy obowiązują u mnie. Na samym koniec Wam pokażę, które gry u mnie obowiązują na kanale Marek Puma 777. Więc tak, Cyber Hunter. To jest gra, która będzie grą u mnie na kanale Marek Puma 77 przewodnią grą. PUBG jak najbardziej, czyli to są tego typu gry na tym kanale, drodzy mili. Także jeżeli będziesz chciał zagrać, to bardzo proszę i zapraszam dziś na live'a od 18, może ciut wcześniej do 21. Dziękując Wam za uwagę, pozdrawiam serdecznie. No i cóż, zapraszam do dobrej zabawy. Z tej strony kłania się Marek Puma 777. Hej, hej!